Wysokie Mazowieckie. Niewielka miejscowość na Podlasiu w drodze z Warszawy do Białegostoku. Miejscowość, która słynie z jednej tylko marki, z jednej tylko firmy Mlekovita. Kiedyś spółdzielnia mleczarska, jakich wiele w naszym kraju. Dzisiaj spektakularny sukces całej branży mleczarskiej w Polsce, ale także fantastyczny pracodawca, z którego żyje, jak obliczyłam, około miliona osób w Polsce. Dzisiaj w ramach moich wywiadów dla firmy GoWork będę miała przyjemność i zaszczyt spotkać się z człowiekiem, który stoi za sukcesem Mlekowity. Panie prezesie, ja przyszłam od razu do pana, do biura, do gabinetu, bo powiedzieli mi jedno: Mlekovita to prezes Dariusz Sapiński.
Nie, no to duża przesada. Oprócz mnie jeszcze jest zespół wykwalifikowanych, doświadczonych, zaangażowanych pracowników w ilości 5000. To jest kilkanaście tysięcy hodowców, którzy potrafią wyprodukować bardzo wysokiej jakości mleko. Także, no i oczywiście całe po prostu otoczenie związane z dostawcami opakowań, dodatków po prostu, no i nasi klienci.
Liczyliśmy tak w serwisie GoWork, że oprócz tych tysięcy osób, o których pan mówi, to jakby tak chcieć w skali Polski policzyć, około miliona osób albo żyje z Mlekowity, albo współpracuje z Mlekowitą, albo dzięki Mlekowicie ich rodziny są w stanie się utrzymać. Więc rzeczywiście odpowiedzialność gigantyczna, ogromna, ale ja myślę sobie, że pomaga fakt, że pan tak dobrze ten biznes zna. Ile pan lat w tym siedzi?
No, muszę powiedzieć, no czuję się młody wiekiem, ale nie starzem po prostu, także już blisko 45 lat.
45
5 lat. A najważniejsze to jest cóż w tym biznesie? Dobre imię. Dobre imię i jest więcej warte niż największe bogactwo i szacunek po prostu, który też jest, to nie srebro i złoto, to jest szacunek i zaufanie, zaufanie konsumenta po prostu, ponieważ jako Polska jesteśmy krajem mlekiem płynącą i mamy bardzo silne mleczarstwo, a Mlekovita jest nowoczesna i nieustannie się rozwija.
Mhm. Tak, to jest fantastyczne.
Bez względu na różne perturbacje, jakie są.
Na okoliczności, prawda? Mhm. Ale to Mlekovita zaczynała jako spółdzielnia, zwykła spółdzielnia mleczarska, prawda?
Tak, to już jest historia, myśmy jednym z wielu, to już jest 95 lat, kiedy na terenie powiatu wysokomazowieckiego w Dąbrówce Kościelnej już praktycznie nie ma aktualnie znaku po tym oddziale. Po prostu zaczęło się to mleczarstwo. Oczywiście kiedyś to było w sposób małej skali, po prostu to były kilka tysięcy litrów. Dzisiaj przerabiamy tych litrów już ponad 8 milionów litrów płynnego mleka po prostu. To jest, zrobiła się skala, która robi wrażenie nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie.
No i dzisiaj to jest grupa kapitałowa, prawda?
To znaczy my jesteśmy może nie grupą, wszystko jest powiązane na bazie prawa spółdzielczego i ta spółdzielcza forma nie przeszkadza nam w osiąganiu po prostu wyników finansowych, wręcz odwrotnie powiem, nawet pomaga. Każdy czuje się współwłaścicielem tej firmy, i pracownik, i rolnik.
I to jest niezwykle ważne, co pan powiedział. Taka sprawczość, takie poczucie, że jesteśmy wszyscy, tworzymy tę firmę, jesteśmy wszyscy częścią jakiegoś wielkiego organizmu. Dla pracownika, a wie pan prezes, że dzisiaj jest rynek pracownika. Dla pracownika to jest niezwykle ważne. Wy rekrutujecie cały czas, prawda? Potrzeba wam ludzi.
No, pracownika trzeba zauważać, dobrego pracownika i docenić, bo mimo tej mechanizacji, mimo automatyzacji, jednak najważniejszy jest człowiek.
Widzicie tych dobrych, wyławiacie ich.
Musi być zauważony, musi być zauważony. Dobry pracownik musi być zauważony. Dzięki temu po prostu jest mobilizacja, żeby robić codziennie mądrzej. To nas zmusza do tego rynek po prostu. No oczywiście, wiadomo, sprawny system produkcyjny, logistyczny po prostu. Do tego no, musi być rozpoznawalna marka, odpowiedzialni menadżerowie na wszystkich szczeblach zarządzania. No i oczywiście dobra strategia, plany na przyszłość.
No dobra, ale też takie poczucie właśnie to, o czym pan powiedział, spółdzielczości, czyli współwłaścicielstwa, współtworzenia tego. Dobry pracownik to jaki pracownik? Przecież to mogą być ludzie zarówno z wykształceniem zawodowym, jak i menadżerowie z wykształceniem wyższym, prawda? Ale dobry pracownik to jaki pracownik?
Przede wszystkim zaangażowany na 100%, nie na 15%. Tak jak są ostatnie badania. Taki jest dobry pracownik.
A pamięta pan siebie sprzed tych 40 lat, jak pan zaczynał?
Co pan miał w głowie? Co pan myślał? Zostanie pan w tym przemyśle mleczarskim? Ta Mlekovita to się uda, czy nie uda?
Myślałem jedno, po prostu robić nie dla siebie, żeby robić w dużej skali, że ze względu na to, że mamy te warunki do produkcji mleka, bo ta produkcja mleka też wymaga, żeby dopracować się ten dobrych krów mlecznych na wysokim poziomie, dobrej jakości. Wymaga wiele lat inwestycji po prostu. To też mogą tylko zostać pasjonaci. I dlatego też widziałem, że z tego ludzie żyją po prostu. Mają tak, że pasja, miłość do ziemi, do hodowli bydła po prostu.
Czyli można, że to jest biznes z przyszłością.
To właśnie te cechy, bo tu nie mamy przecież węgla kamiennego, nie mamy ropy naftowej, ale mamy Polskę złotą, jakim jest mleko.
Jeszcze jedną rzecz muszę koniecznie obgadać z panem prezesem. Otóż jest konkurencja na rynku, prawda? Ale konkurencja w tej branży akurat, branży mleczarskiej jest głównie polska, prawda? I wy też jesteście marką polską od początku do końca. To jest dzisiaj dosyć wyjątkowe, bo kapitał obcy przecież wchodzi do Polski, no tak powinno być.
Jesteśmy dobrze zorganizowane jest polskie mleczarstwo i ma rzeczywiście priorytetem po prostu dla wszystkich jest jakość. Jakość po prostu, innowacyjność, nowoczesność i to powoduje, że my wyprzedzamy po prostu te europejskie i światowe mleczarstwo po prostu. Oczywiście potrzeba nam jeszcze jest zbudowania po prostu takich marek ponadnarodowych, globalnych po prostu, tak jak ma Zachód. Natomiast jakościowo nie ustępujemy i asortymentowo, innowacyjnie. Nasze produkty są naprawdę cenione i dzięki temu, że ta produkcja jest wysoka, to jednak musimy około 40% wysyłać tego na eksport. Bo mimo, że mówi się, że mleko to jest zdrowie, to nie wynika tylko z tej mądrości ludowej, ale i z głębokich badań naukowych, to jednak na świecie cały czas spożycie mleka rośnie, rośnie jednak. To jest ta odporność, te witaminy, te białko, bo no nic nie ma lepszego po prostu od tego mleka.
<laughs> To akurat prawda. No dobrze.
I dlatego też tutaj w to należy inwestować. I my jesteśmy znani po prostu i cenieni na świecie.
Mhm. A prywatnie tak pana spytam. Produkty Mlekowity panu smakują? Co pan lubi najbardziej?
Mamy dużo takich, co mamy prawie 2000 asortymentów.
2000 różnych produktów.
Dwa różnych produktów. Oczywiście one Część z nich jest specjalnie dedykowana dla odbiorców zagranicznych po prostu, ale coraz większą wagę przywiązujemy do produktów oczywiście tych białkowych. Mamy białka serwatkowe, które mają większą wartość biologiczną i odżywczą. I w ciągu ostatnich kilku lat, kiedy była ta pandemia, dają zwiększoną odporność. I to spowodowało, że zapotrzebowanie na ten produkt wzrosło pięciokrotnie na świecie. Także że to jest taki produkt, który po prostu, no oczywiście tam jest tyle bardzo cennych związków, które no powodują, że są niezbędne dla organizmu.
Pan sam, który lubi najbardziej.
Codziennie uważam, że jest ciągle niedoceniana od lat. Maślanka, maślanka.
<laughs> Tak, myślałam, że pan...
Tam jest dużo jest związków sfingomieliny, taki enzym, który powoduje, że więcej szarych komórek po prostu, więcej pomysłów po prostu, także, a szczególnie w lecie, także polecam maślankę z Mlekowity.
Ja też lubię maślaneczkę. <laughs> Panie prezesie, pozwoli pan, że ja potem maślankę pójdę tam na halę produkcyjną?
Dobrze, jak najbardziej. Jak nie, tak, oczywiście, z całą przyjemnością.
Puści nas pan? Fantastycznie. To ja się bardzo cieszę, to idziemy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję. No, ruszyliśmy, firmę zwiedzamy już od jakiegoś czasu. Panie prezesie, gdzie my teraz jesteśmy?
No, muszę powiedzieć tak, że każda, nawet najmniejsza firma musi mieć pomysł na sprzedaż, tym bardziej Mlekovita, gdzie żeby dotrzeć do konsumentów, żeby te produkty znalazły się na stołach całego świata, potrzebni są odpowiedni ludzie, potrzebny jest dział. I tym działem jest Wydział Handlu Zagranicznego, którym kieruje pani Magdalena Szabłowska, prywatnie moja córka.
Okej.
Także tak,
Córeczka, witamy. Dzień dobry, pani dyrektor. Proszę tutaj przybyć do nas na chwilkę. Będziemy mogli porozmawiać?
Witamy. Jak najbardziej.
Panie prezesie,
tak jest, to przekazuję w dobre
Także
proszę bardzo.
ręce.
No to pogadamy, pani Magdo.
bardzo mi miło, bardzo mi miło i myślę, że możemy tutaj wiele zaprezentować i no bardzo, bardzo fajna.
Super, bardzo fajnie. Bo to fajna firma jest podobno.
Zatrudniamy tutaj specjalistów z całego świata, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy.
Mhm.
Osoby, które mówią w języku arabskim, francuskim, hiszpańskim. No i oczywiście zapraszamy nowych pracowników do współpracy, dlatego że nasze potrzeby cały czas rosną. Tak ostatnio byłam w Chinach i zauważyłam, że coraz mniej Chińczyków mówi w języku angielskim.
Tak, to prawda.
Więc prawdopodobnie będziemy musieli poszukiwać osoby z językiem chińskim. Więc
To już by sobie, panie prezesie, pan nie poradził bez kogoś takiego jak pani dyrektor.
<laughs> No, ale jest dużo młodych ludzi, którzy się uczy języka chińskiego i ja jestem przekonana, że znajdziemy młode osoby, które zechcą podjąć z nami współpracę, więc
Ja też jestem przekonana na ten temat. Okej, to usiądźmy, porozmawiajmy, pani Magdo.
no dobrze, dobrze, zapraszam.
Powiedziała pani Magdo, że bardzo ważny jest dla Mlekovity kontakt z innymi kulturami, z innymi językami, bo ważny jest eksport. Dlaczego?
Znaczy przede wszystkim wysyłamy do 167 krajów świata.
Do ilu?
Do 167 krajów świata. Znaczy to się waha ta liczba w zależności od sytuacji rynkowej, w zależności od cen, które występują na danych rynkach. Natomiast staramy się być obecni nie tylko w Polsce, ale i za granicą. No i oczywiście chcemy zachwycić naszymi produktami. Współpracujemy z kucharzami też z całego świata.
Okej.
No i powiem szczerze, że według ich opinii nasze produkty naprawdę wzbogacają smak tych potraw i warto je używać, warto stosować i śmietanę, i masło, i bezwodny tłuszcz mleczny. I te produkty, te potrawy, które wykonują z użyciem naszych produktów, naprawdę mają wartość dodaną, więc <laughs>
Fajne, to jest bardzo przyjemne. No dobrze, ale mówiłyśmy też troszkę o językach obcych i rzeczywiście próbuję spojrzeć z perspektywy pracownika, który do was przychodzi, prawda? Na co on może liczyć? Czy on może liczyć na taki rozwój zawodowy również w tej sprawie, tak? Że będzie podróżował, będzie się uczył języków obcych, będzie miał kontakt ze światem.
Jak najbardziej, jak najbardziej wysyłamy naszych pracowników na różne targi międzynarodowe, na Anugę w Niemczech, do Chin, do Korei. Tak naprawdę, naprawdę mamy szeroki wachlarz imprez, no i oczywiście spotkań biznesowych z naszymi konkretnymi klientami. I cały czas, oczywiście w czasie pandemii ten kontakt był utrudniony i widzimy, że efekty sprzedażowe są dużo lepsze, jeżeli jest jednak face to face.
Prawda? Że to ma jednak ogromne znaczenie.
Tak, ogromne znaczenie. Przede wszystkim i zaufanie rośnie, i potencjał, i klienci widzą, że nam zależy, że przyjeżdżamy do nich, że nie siedzimy i czekamy, aż zamówienia same do nas spłyną, tylko też się angażujemy i też potrafimy dostosować produkt, tak, do wymagań danego rynku, danego klienta.
Wpłyną. A pani Magda iloma językami mówi?
No ja czterema językami, także
Okej. Jakimi?
polski, rosyjski, hiszpański i Angielski oczywiście, trochę niemiecki.
No angielski to jest taki, o właśnie, to jest taki biznesowy język świata, prawda? Czyli można się po angielsku dogadać z każdym w tej chwili.
Tak, tak. Znaczy jak najbardziej, jak najbardziej. Natomiast coraz bardziej klienci chcą, żeby respektować ich języki, respektować ich kraje. Bardzo fajnie, bardzo ciepło odbierają, jak się mówi w ich języku.
Chociaż trochę.
Podstawowe zwroty, jak się masz, jak się czujesz, cześć, dziękuję, do widzenia. Także bardzo to cenią.
To jest niesamowite, że firma, która rozpoczynała swoją pracę jako spółdzielnia mleczarska, pan prezes mówił o tym, że ten duch spółdzielczości cały czas w was jest, stała się firmą globalną. Jest obecna w tylu krajach i tworzy taką kulturę, no nie tylko mleczarską, bo tych produktów jest co? 2000.
Tak.
Na całym świecie.
No, nie wszystkie, nie wszystkie, ale próbujemy dotrzeć do wszystkich naszych klientów z jak najbogatszą ofertą. No, wiele produktów jest krótkoterminowych, więc są dedykowane typowo na lokalne rynki, na bliskie rynki i do tych naszych najbliższych sąsiadów. No, natomiast tą renomę Mlekovita buduje już od wielu lat. Od 95 lat budujemy renomę Mlekowity i korzystamy z tych tradycyjnych receptur, które się sprawdzają, które smakują, które naprawdę no, pozwalają nam zaistnieć w świecie i klienci chcą te nasze produkty, ale powiem tak, że takim krokiem milowym w rozwoju Mlekowity było wprowadzenie marki Mlekovita. W 1992 roku prezes Dariusz Sapiński po prostu postanowił wyróżnić Mlekowitę spośród innych spółdzielni mleczarskich, tak żeby klient nie gubił się w tych produktach, nie poszukiwał jakiegokolwiek sera, tylko sera z Mlekowity, nie poszukiwał jakiegokolwiek masła, tylko masła z Mlekowity.
Jasne.
Więc był to strzał w dziesiątkę.
A przypomnijmy, że to były lata 90., kiedy coś takiego jak wartość marki jeszcze nie była powszechnie znana na rynku, prawda?
Tak, tak. Tak, tak. No i trzeba zaznaczyć, że wówczas na naszym rynku polskim funkcjonowało 430 innych spółdzielni mleczarskich, więc nadanie tego loga i tej nazwy pomogło nam się wyróżnić. I później inne mleczarnie również zaczęły nas naśladować.
To jest może dobre miejsce, żeby powiedzieć, bo jesteśmy teraz w Wysokim Mazowieckim, bardzo piękne miejsce, dosyć jednak odległe od Warszawy i jednak troszkę też odległe od Białegostoku, tak? Prawda? Jesteśmy gdzieś tam po środku i to jest niewielka miejscowość i ta miejscowość to jest Mlekovita tak naprawdę, <laughs> którą wszyscy jakoś są związani.
Tak. Tak.
Ale przecież Mlekovita jest nie tylko tutaj w Polsce.
Mlekovita jest nie tylko tutaj, cały czas się rozwijamy. Mamy 22 zakłady produkcyjne. W tym roku Mlekovita przejęła 2 nowe zakłady w w Czarnkowie i w Chodzieży.
Mhm.
Więc coraz więcej osób chce należeć do grupy Mlekovita, i rolnicy, i pracownicy, więc no, bardzo się cieszymy, że chcą z nami pracować, że jesteśmy takim no, poszukiwanym pracodawcą.
Prawda? I powoli, powoli, ale skutecznie tworzycie tak naprawdę giganta na tym rynku mleczarskim, na pewno na skalę polską.
No na pewno. No, też pomaga to, że jesteśmy usytuowani w zielonych płucach Polski, tak? Jednak jest to region rolniczy, zielony, także są tu idealne warunki do produkcji mleka. No i jest to na pewno dużo zdrowsze niż z krajów bardziej uprzemysłowionych. Więc tutaj, jeżeli chodzi o jakość i walory naszych produktów, naprawdę można oczekiwać najwyższych standardów.
A pani Magdo pracuje tu po studiach, tak?
Tak, tak. Pierwsza praca i do tej pory się trzymam Mlekowity i widzę, że mogę tu się rozwijać i widzę, jak moi pracownicy też się rozwijają, jak im się oczy otwierają na świat, tak? Jak poznają nowych ludzi, nowe kultury. No i są chętni. No, Mlekovita nie mogłaby się rozwijać bez zaangażowania pracowników, bez tej pasji, bez chęci do pracy i bez takiego własnych motywacji, tak? Więc
A przy okazji tym przyjemniej, że wiadomo, że ta marka i ta firma nigdzie nie zniknie, nie wyjedzie, nie zwinie <laughs> swoich fabryk, prawda?
no nie. <laughs>
Bo jest stąd i tu pozostanie. Myślę, że dla pracownika to też jest miłe uczucie, taka pewność.
Tak, tak. Znaczy powiem tak, no my tu nie mamy ani złota, ani diamentów, ani ropy, ani gazu, natomiast mamy mleko. I to jest nasz skarb. I no niestety, no ten skarb wymaga ogromnej pracy. No i też pracy nie tylko pracowników, ale również naszych dostawców mleka. Mamy 15 tysięcy rolników dostarczających mleko do nas, więc jakby cała ta okolica jest zaangażowana w ten produkt, który produkujemy, więc
Ja myślę, że najwyższy czas, żebyśmy jednak dotarli na halę produkcyjną i zobaczyli.
no ja zapraszam, jest co oglądać, <laughs> także jak najbardziej i myślę, że wszystkich to zainteresuje. Mamy najnowocześniejsze technologie, jeżeli chodzi o produkcję. Cały czas inwestujemy. Rocznie około 100 milionów złotych wydajemy na nowy park maszynowy. Taką największą inwestycją, którą zrealizowaliśmy, była fabryka proszków mlecznych. Do dzisiaj ona pozwoliła Pozwoliła na to, że jesteśmy największym producentem proszków w Europie Środkowo-Wschodniej, nie tylko w Polsce. No i robimy też produkty z wartością dodaną, takie produkty jak koncentrat białek serwatkowych dla ludzi aktywnych, więc
Tym bardziej musimy lecieć na halę produkcyjną.
no to zapraszam, zapraszam.
Idziemy. A my jesteśmy już w Centrum Badań i Rozwoju Mlekowity z kierownik Anną Kaczyńską. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Po co Mlekowicie Centrum Badań i Rozwoju?
Centrum Badań i Rozwoju jest niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania Mlekowity, która jest bardzo silną marką i zajmuje pewną ugruntowaną pozycję na rynku. Jednak musi też stale się doskonalić i iść do przodu. I my jesteśmy od tego, żeby to ułatwiać, tak? Analizujemy rynki, polski rynek, zagraniczne rynki. Razem z zakładami produkcyjnymi, z Wydziałem Kontroli Jakości opracowujemy nowe receptury i dzięki temu wprowadzamy nowe produkty na rynek.
Czyli receptury na kolejne produkty Mlekowity powstają tutaj.
Tak.
Ile to trwa? Powiedzmy, że chciałabym wprowadzić na rynek jakiś super jogurt z marakują. To przychodzę do Was i mówię, proszę bardzo, chciałabym, żeby receptura tego produktu była idealna, tak?
Więc opracowujemy szereg takich receptur. Nie jest to tylko jedna receptura i z tego szeregu wybierane są po prostu najlepsze, na przykład smakowo, czy też o najlepszej konsystencji, tak?
Okej. Ile Was tutaj jest w Centrum Badań i Rozwoju?
Centrum Badań i Rozwoju składa się z trzech laboratoriów, z Zakładu Fizykochemii, w którym właśnie się znajdujemy, z Laboratorium Badania Mleka, w którym badany jest surowiec, oraz z Zakładu Mikrobiologii i Bakteriologii, w którym mam przyjemność pełnić funkcję kierownika.
I ile osób tutaj pracuje? Mniej więcej. 300, 50?
W Centrum Badań około 30 osób.
W całym Centrum Badań. 30 osób. I jesteście Państwo wszyscy osobami, rozumiem, z wyższym wykształceniem, chemikami, fizykami.
Tak, wszystkie osoby pracujące w laboratoriach to są laboranci, zarówno mikrobiologiczni, fizykochemiczni, jak również technolodzy.
A jak długo Pani pracuje w Mlekowicie?
Ja pracuję w Mlekowicie od 2010 roku.
O rany, to już kilkanaście lat. No to fajnie. A lubi Pani produkty Mlekowite? Ale tak szczerze?
Lubię.
Lubię. I co najbardziej?
Jogurty Pure, które mają czystą kartę, są bez dodatków, bez cukru, są to czyste owoce.
Szczerze mówiąc, nie znam tego produktu. To się pisze pure, pure.
Pure, pure, pure.
Muszę sobie spróbować. Okej. I one czym się charakteryzują? Proszę jeszcze raz powiedzieć.
Jest to jogurt bez laktozy, z dodatkiem owoców, bez dodatku cukru.
To na pewno spróbuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ale mi się podobało, <laughs> chyba sama chciałabym tutaj pracować. W takiej atmosferze, przy tak zaawansowanej technologii, to naprawdę czysta przyjemność. Myślę, że Mlekovita to bardzo dobry pracodawca, nie tylko tutaj w Wysokim Mazowieckim.